A dzisiaj zaczniemy sobie dzień od gotowania. Tutaj już już wychachmęcił drewno. E, jedziemy taką drogą, która jest w budowie. Zbliżamy się powoli do TanTan, do miasta. E, a to przed Państwem chyba ostatnia góra, a później zacznie się krajobraz Sahary. Tam jeszcze majsterek sobie nagrywa chatkę Abdullaha. Patrzcie, patrzcie, jak on się tam wygina, patrzcie, jak to wygląda. Hehe, pozdro. I właśnie od tego miejsca zaczynamy wjazd na pustynię. Już nie będzie gór, pagórków, tylko i wyłącznie płasko i pustynia. Aż po samą Maurytanię, aż do Gambii. Dzisiaj zapraszam Was na gotowanie z Józefkiem. Znajdujemy się przy drodze. Dzisiaj będzie takie ognisko przy drodze. Tutaj szykuję, żeby nam nie zwiało tego ognia, zaraz się nie wypaliło, chociaż nie wiem, czy to będzie funkcjonować. Tak wygląda zalążek tego ogniska, osłonione. Stamtąd wieje wiatr. Kuba sobie reperuje pedała, bo się rozjebał. No i dalej startujemy. Jak widzicie, wiatr trochę pomaga, a raczej bardzo. Zobaczymy, jak to wyjdzie zaraz. No już się powoli joro. Woda na kawkę już się gotuje. Kawka już gotowa. I wiatr. Dzisiaj na bogato. Tam trochę się rozsypało, ale mniejsza w to. Eee, olane to jest olejem, pod spodu też jest olej. Najpierw to trochę podsmażymy. Później dodamy do tego wodę, jak to zmięknie. Eee, sól i pieprz, kostkę rosołową i zobaczymy. Wszystko już wstawione. Trzeba ostrożnie uważać. Niech się to trochę tam pogaruje. Wracamy do Was za chwilę. A w przerwie na reklamy kawusia. A więc tak, od czasu do czasu mieszamy. To, że tam jest olej, nie znaczy, że to się nie przypali. Trochę to poddusimy. Zaraz dodamy wody i zostawimy na jakiś czas, żeby to zmiękło i się ugotowało. Jak widzicie, dodałem już wody. Poczekam, aż trochę się zagotuje, a później dodam kostkę.
Jak widzieliście, towar już nam się waży. E, a tutaj odnośnie tego, co zostało po... E, wyrzucajcie to gdzieś na pobocze, jak jesteście w trasie, to na pewno jakieś zwierzątka przyjdą i będą miały z tego jakąś korzyść. A do picia na drogę mam wodę z limonką i pigwą oraz e, no paręnaście kostek cukru, żeby był power. Pewnie ciągle będę was przepraszał za wiatr, ale niestety ciągle tu tak jest i raczej e, dalej to się nie zmieni. To nasze obozowisko mini mini. Zobaczcie, przy drodze jeżdżą normalnie ciężarówki. Fajny kanion, taki mini kanion. A tam się waży nasza zupa. Do gotowania używamy wodę z kranu, ponieważ ona jest zdatna e, do spożywania po, po procesie gotowania, zagotowania. Jak wiadomo, nie jest jakaś skażona czy coś. Wodę mineralną po prostu zostawiamy dla siebie, ponieważ no, w tym momencie nie mamy zbytnio dostępu do niej, ale jakoś tam sobie radzimy. Przewagą w Maroko jest to, że mm, produkty tutaj jak warzywa, owoce są bardzo, bardzo zdrowe, bez chemikaliów i naprawdę jeszcze do tej pory nie miałem żadnego uczulenia. Jak widać, ciągle coś jeździ. Odkrywamy nasz wywar. Coś tam się powoli pichci. Kuba dodaje jeszcze limonki do lepszego smaku. A ja wrzucę jeszcze kostkę rosołową. Właśnie dodajemy pomidorka. Tutaj nam jakiś paprok wleciał. Będzie pożywnie. No i jeszcze wpada ryż, żeby było dosyć kalorycznie. A więc nasza zupka już gotowa. No to czas skosztować.
Człowieku, gotujemy, tylko trzeba lepszy garnek, kurwa.
Wszystko się zajebiście ugotowało. Gorące. <laughs> Zawsze, gdy spożywam takie posiłki właśnie przyrządzone gdzieś e, na poboczu, <laughs> gdzieś w lesie, choćby nawet i na pustyni, przypomina mi się survival, na który uczęszczałem zawsze z moimi dobrymi przyjaciółmi. Pozdrowienia Madzia, Maciek, Maruszka, Patrycja. Brakuje mi tych survivalów z wami. <laughs> Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś porobimy sobie takie survivale. A co mianowicie do wczorajszego dnia spotkała nas taka sytuacja, ponieważ jechaliśmy, no nie do późna, jechaliśmy do około godziny dziewiętnastej trzydzieści. Tutaj już o dziewiętnastej robi się bardzo ciemno.
No nie mają kiedy jeździć, nie? E, musieliśmy się zatrzymać, ponieważ szukaliśmy jeszcze czegoś do jedzenia e, oraz miejsca, gdzie moglibyśmy podładować baterię. No i spotkała nas taka sprawa, że dowiedzieliśmy się, e, że jest tu pełno imigrantów, e, a mianowicie imigrantów e, z Afryki Środkowej, z Senegalu, Gambii, tych innych krajów takich no już no czarnych, bez żadnej tam obrazy. Imigrują po prostu do Europy. I tutaj ludzie też mają obawy i ogólnie po zmroku już tutaj nie powinno się podróżować, przynajmniej w naszym wydaniu, jak na rowerach albo na pieszo, ponieważ ci ludzie, no ci ludzie są trochę inni, e, idą za pieniądzem, powiedzmy, żeby się uwolnić od tej biedy tutaj. Sorry za auta. No i emigrują do Europy, czyli e, idą w stronę właśnie e, Maroko, północnego Maroko i e, próbują się przedostać pontonami, statkami, ciężarówkami jeszcze tutaj w tym regionie do, do Portugalii, do Hiszpanii, do Francji, do Niemiec. No ale co jakiś czas, jak już widzieliście wcześ- we wcześniejszych filmach, są barykady policyjne, są kontrole, że sprawdzają im, no sprawdzają każdy transport, czy, czy nie ma tych imigrantów, a okazuje się, że oni właśnie podróżują górami, polami i to podróżują w nocy, dlatego jest tu niebezpiecznie, czasami trzeba mieć oczy dookoła głowy. Wczoraj też e, chcieliśmy się rozbić za placem budowy, no ale niestety, no dla naszego bezpieczeństwa e, uznaliśmy, że nie ma to sensu i pojechaliśmy dalej. No i trafili, trafiliśmy na taką małą restauracyjkę, gdzie poznaliśmy e, dwóch panów. Jednego już naprawdę <laughs> jakby miał sto trzydzieści lat, e, drugi to jego syn, e, no młodszy, ale pracował wcześniej w Hiszpanii. No i rozmawiałem z nim po hiszpańsku, po francusku. Jakoś udaje mi się bardzo szybko łapać języki, bez problemu żeśmy się dogadali. Przenocowaliśmy u niego koło restauracji, no i jakoś to minęło, ale niestety nie było zasięgu i nie mogłem wam wrzucić filmu. Kubie się udało jeszcze przed, to, przed tą taką martwą strefą, powiedzmy. No, no i to na tyle. Na pewno dowiecie się jeszcze więcej ciekawostek na, na takie właśnie tematy bezpieczeństwa albo podróżowania tutaj w Maroku.
w późniejszym czasie. Teraz kończymy swój posiłek. Chwilę jeszcze odtajamy. Zbieramy się w stronę TanTan. Mam nadzieję, że dzisiaj dojedziemy pod ten TanTan, ponieważ nie ma sensu wjeżdżać do miasta. Być może będziemy spali na stacji benzynowej. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądać. Więc zapraszam Was do oglądania. No i tak, garnek <laughs> wyczyszczony do cna. Tutaj jeszcze resztka, trzeba dojeść. E, ognisko już się dopaliło. W sumie zostało nam jeszcze dzisiaj na jeden posiłek. No, więc nie zginiemy. Mm, jedziemy zaraz do tego TanTan. E, jednak plan ustaliliśmy taki z Kubą, że rozbijemy się na stacji. No daleko nam nie zostało, więc to jest rzut beretem. Na pewno teraz będziemy uważać na to, żeby nie rozbijać się w nocy, bo to nie ma sensu na razie. No, a z Maurytanią i z Gambią zobaczymy, jak to będzie. Na Saharze jest jeszcze bezpiecznie, jak będziemy kierować się cały czas wybrzeżem, a będzie tak, e, będziemy mogli spać na stacjach, więc jest gitara. Tutaj ludzie trąbią, machają, witają się bardzo pozytywnie, bardzo też motywuje to do dalszej drogi. Może żebyście mieli odgłos chociaż tego wiatru, jak nas tu wygina, jak chorągiewę, nie? A więc, proszę Państwa, dzisiejsza podróż dobiegła końca. Znowu wiatr. Dojechaliśmy do TanTan. Pozdrawiam Was serdecznie. Miłego oglądania.